Fragrama i Chokrama, patrzcie, normalnie udało się kupić i mamy sto milionów na sekundę Fragramę i Chokramę, sto milionów na sekundę. Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Steal a Brainrot i dzisiaj, mimo że Brainrot Dealer jest popsuty, to kupimy wszystkie Brainroty, ponieważ sami pomoże nam kupić te Brainrociki, wbijemy widzowie sobie i zdobędziemy wszystko, ponieważ jak widzicie, mam cztery Brainroty, słuchajcie. Mamy tutaj Cupcake Koale, Doi Doi Do, mamy też Stopoluminino i Pirulita Biciclitera i generalnie widzowie, oczywiście mam te postacie zdobyte, ale pora zdobyć wszystkie, które mamy u Brainrot Dealera. Jak to zrobimy widzowie? No właśnie, już wam pokazuję jak i oczywiście sprawdzimy wszystkie, ile one dają, jak one wyglądają, więc zapraszam widzowie do odcineczka, zostawcie łapeczkę i ciśniemy. Także jak już mówiłem, nie da się dosłownie nic kupić u Brainrot Dealera, ciągle jest wszystko wyprzedane i serio trzeba używać autoklikera, bo inaczej tak naprawdę no nic nie dostaniecie, serio, to jest prawie niemożliwe. Te kilka Brainrotów, które zdobyłem, oczywiście udało się tam machnąć, ale słuchajcie, dzisiaj przetestujemy wszystkie i zobaczymy, jak one wyglądają, czyli mamy Cupcake Koale, mamy Doi Doi Do, mamy Clickerino Krabo, mamy też Stopoluminino, Mani Mani Mena, mamy też Nola Policja i wszystko jest dostępne, co najlepsze widzowie. Właśnie po to nam sami to dał, żebyśmy mogli sobie to przetestować na jego specjalnym serwerze. Pirulita, Biciclerita, Los Pagis, Los Spaghetti i oczywiście Fragrama i Chokrama. I słuchajcie, najbardziej to bym chciał oczywiście Fragramę i Chokramę, ale zobaczmy wszystko, jak to wygląda. Patrzcie, normalnie się tworzy, pyk, Cupcake Koala i słuchajcie, idzie sobie taki piękny cupcake, wiecie, no taka piękna babeczka koala, nie? Super, super to wygląda. sześćdziesiąt na sekundę. No i widzowie, kolejnym brainrotem od Brainrot Dealera jest oczywiście Doi Doi Do. No i ten Doi Doi Do to jest epic. Jak widzicie, tak samo wszystko się tworzy i ten Brainrot Dealer wtedy tak łapy wyciąga i po prostu tymi łapkami daje nam Brainrocika. I tak on wygląda, widzowie, dwieście sześćdziesiąt dolarów na sekundę. To mamy oczywiście wypisane, ale fajnie jest popatrzeć, jak w ogóle to wygląda w samej grze. I słuchajcie, w tym odcinku oczywiście prócz tego, że ogarniemy wszystkie te Brainroty, to jeszcze nadamy im różne traity i spróbujemy odpalić przeróżne dziwne eventy, ponieważ widzowie, mamy totalnie nowy panel admina, dostępny właśnie dla mnie, żebym sobie potestował, jak to wszystko tutaj wygląda. Dlatego czekamy na kolejnego Brainrota. Jest nim, widzowie, oczywiście Clickerino Krabo, który daje tysiąc na sekundę i powiem wam, że jakby taki stok był na normalnym Steal a Brainrot, no to naprawdę bylibyśmy totalnie w najlepszym miejscu, nie? Ja bym się tak cieszył, albo nawet nie, że aż tyle, ale chociaż w tysiącach i żeby jakkolwiek dało się odebrać, bo ludzie używają autoklikerów i to jest wręcz niemożliwe. Jak widzicie, Clickerino Krabo to legenda, no i idzie sobie taki krabik, bardzo fajnie wygląda, widzowie, ale wiadomo, to są dopiero początkowe brainrociki, dopiero najlepsze przed nami. I oczywiście, widzowie, nasz Stopolumino, którego kupiłem sobie za normalne, słuchajcie, znaczy normalne, na normalnym serwerze za Robuxy oczywiście, także tak on wygląda, wiemy jak on wygląda, fajnie, fajnie, po prostu fajny brainrocik, ale widzowie, pora na te lepsze, totalnie lepsze brainroty, jak właśnie Money Money Man, Nola Policja i tak dalej. Zobaczymy, jak one wyglądają i generalnie jak to wygląda, jeżeli miałyby jakiekolwiek traity. Także jakbym miał wam polecać, jak kupować, to generalnie sobie, wiecie, na przykład postanowić, że klikacie Money Money Mana, no i czekacie na restock co pół godziny i klikacie wtedy autoklikerem, inaczej nie zdążycie, raczej nie, bo to naprawdę jest mega trudne, ale widzowie, przed wami Money Money Man, dosłownie pierwszy Brainrot God, którego tutaj mamy i słuchajcie, dajmy sobie tutaj oczywiście też wygląd, patrzcie, bo ja totalnie nie włączyłem tych grafik, tych tutaj animacji, patrzcie, jakie pieniądze z chłopa lecą, nie? No idealnie to wygląda, dlaczego ja tego nie włączyłem? I patrzcie tutaj, tu na koali też mamy takie jagódki jakby, Tu mamy doj doj do, to mamy oczywiście taką zieloną poświatę, tutaj niebieska na Clickerino Krabo, no i mamy, widzowie, te podstawowe, powiedzmy, takie brainrociki, nie? Więc teraz pora na te totalnie najlepsze. Uzupełnijmy sobie całą bazę i zobaczymy, co tu się odpali. O jo, dobra, tutaj totalnie, nie wiem, totalnie nam ta trasa, ta ścieżka, ten dywan się zepsuł, nie? Bo miał być halloweenowy, a jest taki troszkę halloweenowo zwykły, nie? Dziwne, dziwnie to troszkę wygląda. No i kolejnym brainrotem jest oczywiście Nola Policja, widzowie, i żeby go zdobyć, no trzeba niestety poczekać chwilę. Oczywiście jest go dużo tutaj w stoku, globalnym naszym stoku, no ale oczywiście i tak mimo wszystko musimy poczekać. Po prostu wiecie, no tutaj nasz brainrot dealer nie pozwala na mega szybkie zakupy, no nie da się, nie da się, ziomka nie przekonasz, nie? Po prostu szybko tego nie kupisz, ale tak, widzowie, Nola Policja, tak oto wygląda, proszę bardzo, idą takie policjanty, nie? To są No My Hotspotsitos, które jako tutaj policja tak naprawdę teraz działają, zatrudnili się jako policjanci i mamy, widzowie, dwieście osiemdziesiąt tysięcy na sekundę. No fajny brainrocik, fajny. No i słuchajcie, tego pierwszego secreta pominąłem, mamy wszystkie brainroty takie totalnie, wiecie, tańsze, te podstawowe bym powiedział, chociaż secret, no to jak już zdobędziecie secreta, to naprawdę jest nieźle i mamy tego takiego lizaka rowerzystę, nie? On wygląda jak lizak po prostu. No i teraz słuchajcie, weźmiemy sobie kolejnego brainrota, ale tym razem będzie to Los Pagis i słuchajcie, Los Pagis jest już totalnie lepszy, pięć tysięcy robuxów normalnie, także mega dużo. No i respimy go, widzowie, patrzcie, taki oto secrecik, animacja w ogóle taka dość długa, bo one już idą. No i dobra, mamy te Los Pagis, zobaczcie, trzydzieści milionów na sekundę, takie oto psiaki, takie oto pieski, także widzowie, pięknie to wygląda. Patrzcie, to taki smutny w ogóle jeden, drugi zadowolony, a ten taki, no neutralny. W sumie to jest taki totalnie, wiecie, bym powiedział, template'ik, jeżeli chodzi o każdego brainrota potrójnego, to każdy ten potrójny jest tak, że jeden jest taki smutny, nie? Totalnie smutny, jeden totalnie zadowolony, a drugi, znaczy ten środkowy, neutralny. I to widać w każdym takim brainrocie, który po prostu tutaj bierzemy i on jest taki, wiecie, no potrójnym brainrotem jest, nie? Czyli tym, tym raczej takim baby brainrotem ja to mówię, bo to są takie malutkie brainrociki przeważnie. No i słuchajcie, zostały nam jeszcze, uwaga, kolejne małe brainroty, właśnie Los Spaghettis. I Los Spaghettis to oczywiście nawiązanko, widzowie, do naszego tutaj potężnego secreta, słuchajcie, Spaghetti Toaletti jednoprocentowego, słuchajcie, brainrocika, którego możemy zdobyć właśnie z Secret Lucky Blocka, no to właśnie te Los Spaghettis są totalnie, no po prostu takim baby jego, nie? No nie wiem, jak to nazwać, po prostu są dzieciaki z niego, patrzcie, totalnie tutaj idą, siedemdziesiąt milionów na sekundę, mega dużo, słuchajcie, włosy piękne, no makaroni, kibelek się wylewa, spoko, może tak być, no troszkę przeciążony kibelek, ale widzowie tak, właśnie Los Spaghettis i ostatnie, czyli najlepsze brainroty, jakie możecie zdobyć na autoklikerze. Polecam autoklikera totalnie, widzowie, no inaczej to nie ma nawet po co podchodzić. I słuchajcie, jest to Fragrama i Chokrama. I Fragrama i Chokrama, no to naprawdę no, najlepsze, co możecie zdobyć. Jak zdobyliście, no to jesteście giga szybcy i naprawdę gratki, bo to jest mega, mega trudne. No i dobra, widzowie, pora kupić najlepszego brainrota od Brainrot Dealera. Jest to oczywiście Fragrama i Chokrama. Patrzcie, normalnie udało się kupić i mamy sto milionów na sekundę Fragramę i Chokramę. sto milionów na sekundę. Pięknie to wygląda. One w ogóle, te brainroty wyglądają świetnie. To są takie totalnie jakieś szejki, jakieś takie trochę lody i szejki w jednym, wiecie, no totalnie Przepotężna słodkość, no i mega fajnie wyglądają. To jest taka troszkę Garama i Madungdung, nie? Totalnie mam taki vibik tego. Pamiętaj, że na Bloxboom kupisz itemki do gier z Robloxa szybko i bezpiecznie. Oczywiście do twoich ulubionych gier, jak na przykład Plants versus. Brainrot, Steal a Brainrot, czy nawet Grow a Garden, albo dziewięćdziesiąt dziewięć Nocy w lesie i wiele więcej. Po prostu wchodzisz, wybierasz co chcesz, kupujesz, wpisujesz kod żaba, by otrzymać dziesięć procent zniżki przy każdych zakupach i odbierasz itemy od bota. Oczywiście Bloxboom ma bardzo dobrą opinię, co potwierdza stronka Trustpilot. Także nie czekaj, wbij sobie na Bloxboom, obczaj co tam mają i generalnie bądź lepszy od innych. Link w opisie. No i słuchajcie, kupiliśmy wszystkie brainroty, ale sprawdziłbym jeszcze za pomocą komend admina, czyli panelu admina, jakby wyglądał taki Fragrama i Chokrama z jakimiś traitami albo mutacją. Naprawdę to jest dla mnie totalnie ciekawe. Mamy tutaj też inne dziwne rzeczy, jak na przykład taka sowa, nie? Totalnie można sobie zrespić sowę. Czemu? Nie wiem, ale można. trzydzieści cztery to jest w ogóle admina, brainrot admina, czajcie? Normalnie brainrot admina, jeden Q A daje. Przepotężne, śmieszne, dziwne, to na pewno. I co tu jeszcze mamy takiego? Bo tak, mamy tego Titi Sahur, to wiadomka, ale my byśmy chcieli na pewno zrespić, widzowie. Nie wiem, czy tutaj można je respić w ogóle. Mamy tutaj te, widzę, jest coś, jest coś, dobra. Czyli na pewno da się zrespić, słuchajcie, tego Fragramę i Chokramę. Albo na przykład Los Spaghettis i dajmy im na przykład mutację i powiedzmy tutaj wybierzemy sobie Rainbowa. No i zrespmy takie Los Spaghetti. siedemset milionów na sekundę. Jakby wam się trafił Brainrot Los Spaghetti, że traficie go u Brainrot Dealera i kupicie faktycznie, no najlepiej, tak jak mówię, tym autoklikerkiem, chyba że ktoś kiedyś kupił normalnie, to się pochwalcie w komentarzu koniecznie. To słuchajcie, siedemset milionów na sekundę taki Rainbow też może wam się pojawić. Albo Gold, albo Diamond, wiadomo, wszystko może się tak naprawdę pojawić, ale no zawsze jest szansa na tego najlepszego. Rainbowowy, pamiętajcie, jest zawsze najlepszą mutacją. Jak chodzi o Rainbowa, zawsze, zawsze będzie najlepszy. Mamy też Walking Fuse w ogóle, ej, zobaczmy jak to wygląda. Tylko zabierzmy tego Rainbowa tutaj, zespawnujmy normalnie, aha, Fuse maszyna i też admina Brainrot to jest, dobra. Wygląda to mega dziwnie, ale tak, jak widzicie, działa. I słuchajcie, mamy też tutaj różne eventy, jak Fuse Machine Luck, którego już nie ma w ogóle, to jest ciekawa sprawa. Karker, karkur, to wiadomo, te krzesełka, Fat Sami, jeden razy jeden możemy odpalić, Sami Snapa możemy odpalić, patrzcie to, normalnie klikam w tym momencie i chyba Sami przyjdzie, patrzcie, idzie, normalnie idzie, możemy go zrespić, przywołać i nam odpali wszystkie eventy naraz, więc w tym momencie, jak są wszystkie eventy, to spróbujmy odpalić Brainrot Dealera i weźmy tego Fragramę i Chokramę i zobaczmy, czy on faktycznie coś dostanie. Ej, dobra, no niby zrobił snapa, ale tak naprawdę to się nic za bardzo nie zaczęło. Dobra, dziwna sprawa troszkę. Ej, serio, tak nic się, nic, nic się nie odpaliło, nie? Dobra, to my odpalmy po prostu te eventy, dajmy jakiegoś Moltena, dajmy Rainbowa, dajmy wszystko, co się da. Yin Yanga już mamy, nie? Tak naprawdę. Nyan Caty możemy dorzucić, widzowie, możemy dorzucić Miaula w ogóle, możemy dorzucić też Craprave'a, możemy dorzucić też Karkerkar, chociaż nie, to raczej nie daje traitów, ale Los Mateo na pewno daje traity. Możemy dać U F O, jakieś tutaj, wiecie, normalnie przepotężne rzeczy, które totalnie rozwalą mi zaraz gierkę najpewniej, ale co tam, no może tak być. Chicliteira, Bicicliteira, Dajmy sobie jeszcze, pewnie mógłbym to na raz po prostu zrobić, ale dobra, widzowie, już nieważne, jak już robimy, to dajmy jeszcze Indonezję, to się nie pobaguje w ogóle. Prawdopodobnie zbagujemy w tym momencie gierkę, ale zobaczmy, widzowie, mamy jeszcze Duldula i teraz tak, Raining Taco, oczywiście, że Raining Taco, taki podstawowy event bym powiedział, Graveyardy też możemy dodać, dziesięć bilionów wizyt, dobra, dajmy jeszcze glitcha, widzowie, wszystko, patrz to, normalnie na dole, zobaczcie, mam aż za dużo ikonek, nie, te ikonki się nie mieszczą na ekranie, zobaczcie na dole, jak to wygląda, przecież to jest chore totalnie, mamy jeszcze wodę, możemy pod wodą być, dobra, Meksiko, dobra, to już się chyba totalnie nie mieści, w tym momencie tak, wyjechaliśmy właśnie poza mapę i to się już, widzowie, totalnie po prostu nie mieści, dlatego w tym momencie odpalmy sobie Brainrot Dealera i zobaczmy, czy nam zrespi ziomka z traitami. Uwaga, czy złapie jakieś traity? No prawdopodobnie powinien, bo naprawdę tutaj jest dużo do łapania. Patrzcie to, idzie sobie, idzie, ma sto milionów na sekundę, Fragrama i Chokrama, ale czy totalnie nic go nie trafi? Serio? Te wszystkie eventy, które odpaliłem, jest ich mega dużo, jak widzicie. Patrzcie to, ta mapa totalnie oszalała, nie? I nic nie spadło, żadne taco, nie dostał żadnego rainbowa, nic się nie stało. Dobra, czyli totalnie nam to nie siadło po prostu. Chciałem zobaczyć, czy się da, ale no faktycznie jak tak patrzę, ja nie mogę, jaka mapa w ogóle, patrzcie, wszystkie eventy naraz i to nie tak, że jeden na przykład się odpala, drugi nie, tu mamy wszystkie poodpalane. Mamy Tung Tung Attack na przykład możemy odpalić, możemy Trick or Treat nawet odpalić i to naprawdę się odpali w jednym momencie i tak, będzie to pobagowane mocno, ale to, widzowie, się normalnie odpala i jeszcze mi komputer działa, nie? Jeszcze działa, jeszcze jest okej w miarę. Dajmy jeszcze jednego fragramę, a nie mogę. Dobra, to wiecie co? Zróbmy sobie fragramę, który totalnie by się nam zrespił jako mega potężny Fragrama i Czukrama, nie? Bo mamy tego dużo tutaj, jak widzicie. Mamy też Nyan Cata jakiegoś, Rakuna, Quesadillo Vampiro, mamy też Steve'a z Minecrafta, okej. Tu dużo takich admina po prostu jest, widzowie, brainrotów, które po prostu przed wami sami Jehowa. Przed nami tak naprawdę, bo na normalnym Steal a Brainrot ja też tego nie widzę. Wiadomka, mamy Huge Goofy Ach Chicken, mamy Eviledona, Goofy Ach Chickena, co tu się odwala? Dobra, bierzemy Fragramę, widzowie, i weźmy mu mutację rainbowową. Zobaczmy, ile ma on na rainbow i zobaczmy, czy jeszcze nie zrespi mu się jakiś trade tutaj. Zobaczmy, jak to wygląda. Patrzcie, to U F O tu usiadło na drzewie, nie wiadomo, co tu się dzieje. Czy oni coś dostali? Czy ja mam farta jakiegokolwiek? No na razie to nie. No żaden trade po prostu nie siada. Miaule też nie dają żadnego trade'a. No troszkę tak biednie. Patrzcie, nic się nie dzieje. Idzie sobie Fragrama i Chokrama i niczym nie dostaje. Żadnym trade'em. Czy to jest jakiś bug, czy jak? Nie wiem, ale troszkę słabo, nie? No nie siadło. Dobra, nieważne. Mamy w każdym razie jednobilionowego. Jeden bilion na sekundę to zarabia. To jest mega dużo. To jest potężny, widzowie, Fragrama i Chokrama. Ej, serio, to są mega mocne brainrociki, jeżeli się weźmie i odpali tutaj jakieś, wiecie, trafi się jakieś mutacje albo traity, więc ogólnie dajmy też lawa może, czemu nie? Zobaczmy, jak lawa wygląda. sześćset milionów, dobra, czyli lawa ma sześćset milionów, a obczajmy jeszcze na przykład takiego Fragramę najlepszego z nowego update'u Bloodrot. Zobaczmy, jak on wygląda w ogóle. A, muszę sześć sekund poczekać, dobra, za szybki jestem, widzowie, totalnie jestem za szybciutki, także tutaj admin mi mówi, nie, nie ma aż tyle, dobra, i mamy Fragramę i Chokramę, patrzcie, jak wyglądają, w ogóle możemy sprawdzić na tym serwerze, dzięki temu, jak wyglądają stare mutacje na nowych brainrotach, bo normalnie to by było, wiecie, po prostu niemożliwe. I teraz tak, weźmy sobie traity.
I wrzućmy na przykład wszystkie, jakie tylko się da, nie? Dosłownie. Wrzućmy sobie wszystkie... A, tu mamy all po prostu. Dobra, to było zaznaczyć all i tyle, okej. Dobra, widzowie, nie, no odkleiłem się, nie? Wystarczy zaznaczyć all. Z mutacją Bloodrot nie o to mi chodziło. Totalnie bez żadnej mutacji w tym wypadku. Chciałem bez mutacji, tylko same traity, a tu mają trzy i sześć biliona. Dobra, obczajmy jeszcze, jakbym taką fragramę, wiecie, zrespił, ale w wersji totalnie bez żadnej mutacji, nie? Tylko traity. Chodzi nam tylko o traity i uwaga, z samymi traitami trzy i pół biliona. Dobra, czyli takie totalnie obładowane wszystkim po prostu fragramy i czokramy, nie? Nie wiem, czy ja w ogóle mam to w końcu wszystko. Tak, to na pewno mam wszystko odpalone, okej. To jeszcze zobaczmy, jakby było z najlepszą mutacją i wszystkimi traitami, jakie są dostępne w grze. Chyba uda mi się je zdobyć. Prawdopodobnie będę miał wszystkie. Dobra, i zobaczmy, widzowie, uwaga, pyk, jak to wygląda. Nie ma traitów Rip Gravestone Witch Hat. Jak nie ma? Przecież normalnie są. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Nie, no co tu się dzieje, widzowie? Dobra, to wywalmy. To Gravestone i co tam jeszcze chciał? Dobra, nie, no widzowie, nie możemy zrespić tutaj nic. Witch i Hat. Dziwne to jest, powiem wam. Myślałem, że normalnie będzie to dostępne, ale dobra, to zrespmy tak. Skeletona też nie ma, no to niczego nie ma tak naprawdę. Nie, widzowie, coś się zepsuło, wiecie? Coś się totalnie zepsuło i chyba tego nie zrespimy. O, dobra, jednak się udało. Też trzy i pół biliona, czyli mają jakiś taki ogranicznik na trzy i pół biliona maksymalnie. No dobra, tego nie wiedziałem. I totalnie to jest szok, ale okej, mają jakiś tam ogranicznik. Także widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Wszystko już wiemy, wiemy jak wyglądają wszystkie brainroty. Dalej będę próbował zdobyć je oczywiście na normalnym Steal a Brainrot, ale to jest naprawdę trudne.